Maui to druga pod względem wielkości wyspa w archipelagu hawajskim. Utworzona jest z dwóch olbrzymich gór wystających z oceanu i połączonych niskim lądem. Największą atrakcją turystyczną i miejscem rozrywek na wyspie jest malutki i praktycznie jedyny na zawietrznym brzegu porcik Lahaina. Jest to mój dzisiejszy punkt docelowy. Wiem, że trudno tam znaleźć miejsce do zatrzymania się. Wpłynięcie do zapchanego komercyjnymi łódkami porciku nie wchodzi w rachubę. Wiem, że będę musiał szukać miejsca na kotwiczenie. Do Lahainy mam jeszcze kilkanaście mil, dlatego spieszę się, żeby dopłynąć o przyzwoitej porze. Jedna z wysokich gór na wyspie zasłania wiatr, dlatego płynę na silniku. Wchodząc w prześwit pomiędzy nimi dostaję silny podmuch, ale całkowicie bez fali, bo niski brzeg wszystko zasłania. Zastanawiam się, czy postawić żagle, jednak rezygnuję, bo widzę, że niedługo po tym, jakbym to zrobił, schowam się za następną górę. Obracam ruchomy panel baterii słonecznych prostopadle do wiatru i na takim żaglu z niewielką pomocą silnika płynę z nie najgorszą prędkością. Wyspa Maui, ze względu na bezpośrednie połączenie lotnicze z Vancouver, jest często odwiedzana przez Kanadyjczyków. Wakacyjna wizyta premiera Brytyjskiej Kolumbii podczas ostatniej zimy była w centrum uwagi wszystkich środków masowego przekazu. Fotografie głowy prowincji w trzech ujęciach skopiowane z kartoteki policyjnej były atrakcją szeroko komentowaną nie tylko w Vancouver i Wiktorii, stolicy prowincji. Pan premier nadużył napojów alkoholowych i prowadził wynajęty samochód. Miał problemy z jazdą w zgodzie z namalowanymi pasami na jezdni. Wpadł w ręce policji i na krótko dostał się za kratki. W ten sposób Maui stała się bardziej znana wśród Kanadyjczyków, co niewątpliwie zwiększyło ich zainteresowanie wakacjami na tej wyspie. Może to oni polowali kamerami na swoją banderę pływającą po egzotycznych wodach. Zbliżając się do Lahainy muszę bardzo uważać. Można tu spotkać prawie wszystko, co nadaje się do pływania i utrzymuje się na lub pod wodą. Małe pasażerskie łodzie podwodne, do których dowożą pasażerów szybkie motorówki. Biznes się kręci i nie ma czasu na wpływanie i wypływanie z portu. W górze na spadochronach ciągniętych przez szybkie motorówki odważni wczasowicze spoglądają w dół. Narty wodne, jetski, windsurfery i wszystko, co można sobie wyobrazić, jest tutaj do użycia za mniejszą lub większą opłatą.
Mijam prawą burtą wejście do portu, jednocześnie uważając i omijając niezliczone ilości różnej wielkości łódek stojących na kotwicach i bojkach cumowniczych. Kieruję się na północ do trochę osłoniętej od wiatru zatoczki. Według mojej nie najnowszej locji jest tam kotwicowisko. Okazuje się, że wszystkie możliwe miejsca są zajęte prywatnymi bojkami cumowniczymi. Jedyne miejsca do kotwiczenia są bardzo oddalone. Do dopłynięcia do brzegu będę potrzebował napompować jeden z posiadanych pontonów. Według moich planów nie przewiduję już odwiedzania innych miejsc, gdzie byłby potrzebny transport na ląd. Nie chcę pompować tego głównego, dobrej jakości, który jest ładnie złożony i upchany w rufowej kabinie. Rozłożenie go i składanie wymaga dużo pracy. Decyduję się, że użyję tego drugiego, małego, który można uznać za zabawkę plażową. Dlatego rezygnuję z kotwicy i cumuję do jakiejś wolnej, nie wiadomo czyjej bojki blisko rampy do wodowania łódek. Po napompowaniu tej zabawki zabieram pas ratunkowy i plecak. Na wszelki wypadek aparat fotograficzny i dokumenty zostawiam na jachcie. Trochę nie dowierzam pływalności tego sprzętu, ale nie martwię się, bo na dobrą sprawę mógłbym dopłynąć nawet wpław. Na brzegu wzbudzam sensację. Dzieci pytają, jak daleko płynę na tym nietypowym sprzęcie, bo na plażowicza nie wyglądam. Krótki spacer po turystycznym kurorcie, gdzie jak zwykle wszystko nastawione jest na sprzedaż wszystkiego, co się da. Potrzebne czy nie, to nieważne, ludzie i tak wszystko kupią. Taka sama tandeta jak wszędzie, tak zwane pamiątki z lokalnymi napisami. Wyczuwam w tym nastrój i również kupuję sobie pamiątki, dwie nalepki hawajskie do naklejenia na Varsovię obok podobnych pamiątek z Alaski. W porcie jak pszczoły w ulu uwijają się agenci i sprzedawcy różnych atrakcji turystycznych. Nawet na dopłynięcie i zostawienie pontonu trzeba wykupić w kapitanacie odpowiednie zezwolenie. Mnie to nie dotyczy, bo stoję dalej od tego centralnego deptaka turystycznego. Zmęczony tą turystyką wracam na moją Varsovię. Mogę nareszcie odpocząć i obejrzeć nastrojowy zachód słońca, popijając swoje piwo bezalkoholowe. Wieczorem, aż do późnych godzin nocnych, słucham na żywo hawajskiej muzyki i oglądam przez lornetkę występy hula hula na estradzie w nabrzeżnej restauracji.